Jak pięknie wychodzi. Rysowanie jest takie kojące. Co to jest? Co tam jest? Dziwne. A, kto to zrobił? Po co tak psuć rysunek? <laughs> Haha, zobacz jak fajnie, teraz to już nie jest tylko jakiś tam kwiatek. Wiesz co, a masz. Nie sądziłem, że jesteś do tego zdolna. Spójrz, on zepsuł mój rysunek. Tylko challenge pomoże rozwiązać ten konflikt, więc zaczynamy. Za dobry rysunek ktoś z was może dostać ten duży, piękny i bardzo smaczny tort. Jest jedno ale. Na rysowanie macie tylko minutę. Spieszcie się. Czas start. Ted, załatwię cię. Przekonamy się o tym. Nie na darmo chodziłam całe dzieciństwo do szkoły plastycznej. Wiem, jak pracować z farbami. Potrafię narysować tęczę w dwie sekundy. Od jakiego koloru powinnam zacząć? A, wiem. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. Super! A teraz rozciągnę kolory na kartce. I tęcza gotowa. Myślisz, że narysowanie tęczy jest trudne? Nic prostszego. Wiem, jak to szybko zrobić. Prościzna i żadnych farb nie potrzebuję. Po prostu nie umiesz nimi malować. Ale malowanie farbami robi większe wrażenie. Więc nawet nie masz co liczyć na wygraną. A dodatkowo można dodać troszkę brokatu. Będzie jeszcze ładniej. Chyba czas minął. Spójrz na moje arcydzieło. I na moje. Ted, to jest okropne. Nawet dziecko mogłoby narysować lepiej. Emma, bardzo podoba mi się twój rysunek. To jest piękne. Myślę, że nie ma wątpliwości, kto jest zwycięzcą. No chodź po ciasto. Jestem taka podekscytowana, dziękuję bardzo. No to czas skosztować, czy tak samo smakuje, jak wygląda.
Super. To jest niesamowite. Dobrze, że umiem malować. Waszą wygraną w tej rundzie jest ta korona. Zobaczcie, jaka jest piękna. O wow, rewelacja! No i co? Komu potrzebna jest ta korona? Macie minutę na jej narysowanie. Czas? Start. Kiedy dostanę koronę, będę prawdziwą księżniczką. Myślę, że narysowanie korony wcale nie jest trudne. Kilka kresek i gotowe. Jaka ona jest ładna. Już sobie wyobrażam, jak ją zakładam i błyszczy na czerwonym dywanie. To będzie legendarne. Emma, co z tobą? Jesteś tam? Jakoś dziwnie wygląda. Czas dodać koloru do mojego rysunku. Mam nadzieję, że poradzę sobie z malowaniem. Potrzebuję białego koloru, żeby przykleić do niego brokat. To będzie niesamowite. Ostatnie akcenty i gotowe. Bellissima, nie mówiłem? Emma, czas się skończył. Pokaż rysunek. Co? To już koniec? Jak to? Nie zdążyłam nic narysować. Dobra, uda mi się, nie poddam się. Jestem gotowy do pokazania rysunku. Zdążyłem na czas. Emma, wiem, że stać cię na więcej. To jest okropne. Ted, no świetnie się spisałeś. Zrobiłeś wspaniałą koronę. Super! Teraz ja będę księżniczką. Oddaj mi to! I tak jej nie potrzebujesz. Wcale nie wyglądasz jak księżniczka. Nie to, co ja. Pięknie. W tej rundzie waszą nagrodą jest armata, która potrafi strzelać bańkami. To najfajniejsza armata, jaką kiedykolwiek widziałam. Macie minutę na jej narysowanie. Czas. Start. Nie pozwolę, żeby Emma dostała taką fajną nagrodę. Myślę, że wychodzi mi całkiem świetnie. Jeszcze zobaczymy, kto wygra.
Kurczę. Świetnie sobie radzisz. To niedobrze. I tak cię załatwię. Mój rysunek będzie fajniejszy. Nie będzie, ja wygram. Jestem pewna, że tak będzie. Przestańcie się kłócić. Czas pokazać pracę. Moja jest o wiele lepsza. No przecież to widać. No całkiem nieźle, wyszło pięknie. Ale moja praca jest ładniejsza. No też jest dobra, nawet nie wiem kogo wybrać. Mam pomysł. Wiem, jak ci pomóc. Nie może wygrać rysunek, który się spalił, prawda? Co ty zrobiłeś? To niesprawiedliwe. Wszyscy mogliśmy tu spłonąć, tak nie wolno. Ale teraz zwycięzca jest oczywisty. I jestem nim ja. Kurczę, co zrobić? Emma, co to jest? No nie, no z takim rysunkiem nie da się wygrać. Ted, gratulacje, broń jest twoja. Wiedziałem, że wygram. Trzymaj. Spójrzcie na te wszystkie bąbelki. To prawdziwa bąbelkowa impreza. Oszust, to nie fair. A gdzie jest nasza nagroda? Wow, tym razem to coś dużego. Zaraz oszaleję. Rewelacja! Ta maszyna z żelkowymi oczami trafi do jednego z was. Spieszcie się, bo czas już leci. Tu nie ma czego rysować. Mogę z łatwością wykonać to zadanie. Kilka kresek i gotowe. Jeszcze zobaczymy. Pierwsza część pracy została wykonana. Pozostało tylko dorysować oczy. Ale jest ich tak dużo, że nawet nie jestem w stanie ich zliczyć. No dobra, nie szkodzi. Moje palce pomogą mi w wykonaniu tego rysunku. Super to wymyśliłam. Łatwizna. Muszę tylko dorysować źrenice. A teraz dokończę żółte oczy. Moim zdaniem wyszło super.
Stop! Kończymy! Czas zademonstrować to, co narysowaliście. E, uważam, że wyszło bardzo pięknie. Nie zgadzam się. Nie podoba mi się to. A co sądzisz o mojej pracy? To całkiem inna sprawa. Emma, dobra robota. Jesteś zwycięzcą tej rundy. Jakie to niespodziewane i satysfakcjonujące. Ted, na pewno dam ci spróbować jednego oka. Jakie to pyszne. Ej, zabieraj ręce. Nie pozwoliłam ci dotykać mojej nagrody. Subskrybuj kanał multido, bo z nami zawsze jest wesoło i ciekawie. Najfajniejsze challenge czekają na ciebie właśnie na tym kanale. Pa, pa!